Hubs Poland to nie tylko hackatony, chociaż faktycznie właśnie kończymy największy hackathon w tym roku, zorganizowany globalnie na całym świecie poprzez I N G, ale to również wiele innych aktywności, które mają za zadanie promować innowacyjność, przedsiębiorczość, pomysłowość naszych pracowników. Każdy nasz pracownik ma prawo być innowacyjny i w związku z tym zdecydowaliśmy się, aby każdy mógł poświęcić około dziesięć procent swojego czasu na pracę nad pomysłami spoza backlogu, swoimi, takimi, które mogą dopiero wykiełkować w coś, w coś ciekawego, wartościowego dla naszej organizacji. Nie każdy pracownik z tego korzysta, ale każdy pracownik może. Poza tym mamy również bardziej systemowe narzędzia do promowania innowacyjności. Na co dzień korzystamy z metodyki PACE'owej. To jest taki framework, który pomaga przeprowadzić pomysłodawcę, tak, jakby innowa-, innowatora przez pewne obowiązkowe, ważne elementy procesu kreatywnego i ma ma, ma zadanie pomóc mu przygotować taki pomysł do tego, aby zyskał on akceptację, finansowanie i, i wdrożenie w, w organizacji. Mamy również nasz lokalny Lion's Den, w ramach którego już przed grupą senior managerów można zaprezentować swój pomysł. Wymaga to oczywiście trochę odwagi, wymaga dobrego pomysłu, ale jest bardzo wielu chętnych, którzy podejmują to wyzwanie.